Programator astronomiczny jednokanałowy Schrack Technik służy do automatycznego załączania i wyłączania oświetlenia w momencie zachodu i wschodu słońca. Dzięki zastosowanej wymiennej baterii umożliwia stabilną pracę przez wiele lat. Montaż urządzenia rozpoczynamy od zapoznania się ze schematem oraz dołączoną instrukcją obsługi. Na szynie DIN montowany jest jednofazowy wyłącznik różnicowo-prądowy firmy Schrack Technik. Dzięki klamrom zatrzaskowym jego montaż i demontaż jest bardzo wygodny. Następnie montujemy jednopolowy wyłącznik nadprądowy o charakterystyce B10 firmy Schrack Technik. Zabezpieczy on programator oraz obwody oświetlenia, którymi steruje zegar astronomiczny. Następnie montowany jest programator. Jego montaż ułatwiają zaciski sprężynowe znajdujące się zarówno na górze, jak i na dole modułu. Do górnego zacisku oznaczonego literą N jednofazowego wyłącznika różnicowo-prądowego Schrack Technik podłączamy przewód neutralny. Obok montowany jest przewód fazowy pochodzący z rozłącznika trzyfazowego firmy Schrack. Z wyłącznika różnicowo-prądowego faza trafia na wyłącznik nadprądowy B10. Będzie on zabezpieczał oświetlenie oraz zegar astronomiczny przed skutkami zwarć oraz przetężenia prądowego. Umożliwi także ręczne wyłączenie zasilania. Teraz zasilamy zegar astronomiczny. Przewód neutralny z dolnego zacisku oznaczonego literą N wyłącznika różnicowo-prądowego Schrack trafia na zacisk A2 zegara. Przewód fazowy zasilający zegar trafia z wyłącznika B10 na zacisk A1 zegara. Zasilamy zegar. Załączamy rozłącznik izolacyjny, następnie wyłącznik różnicowo-prądowy oraz wyłącznik nadprądowy. Przystępujemy do ustawień zegara. W pierwszym kroku należy urządzenie wybudzić z trybu magazynowego. Następnie ustawiamy datę oraz godzinę. Po dokonaniu nastaw urządzenie wyświetla aktualne dane. Przyjrzyjmy się menu zegara. Widzimy tu zakładki. Pauzę służy do ustawienia przerwy nocnej. Delay służy do nastawy opóźnionego załączenia przekaźnika. Time to aktualna godzina. Date to aktualna data. Time Auto automatyczna zmiana czasu letniego i zimowego. Coord to koordynaty współrzędnych miejsca instalacji zegara potrzebne do prawidłowej pracy zegara. Input ustawienie wejścia sterowania ręcznego. PEN ustawienie pamięci zewnętrznej zegara.
Ustawiając zegar, w pierwszej kolejności wskazujemy współrzędne geograficzne miejsca instalacji. Służą one do obliczeń godziny wschodu i zachodu słońca. Możemy je sprawdzić za pomocą telefonu z lokalizacją GPS. Tabela orientacyjnych współrzędnych geograficznych miast Polski znajduje się także w instrukcji obsługi zegara. Zdarza się jednak, że godzina wschodu i zachodu słońca nie determinuje załączenia i wyłączenia oświetlenia. W takim przypadku możemy skorzystać z funkcji opóźnienia załączenia przekaźnika. Ustawiamy żądaną wartość podaną w minutach. Jeżeli chcemy, by oświetlenie wygasło w trakcie nocy, a następnie uruchomiło się ponownie i zgasło dopiero o wschodzie słońca, to możemy taką funkcjonalność zawrzeć w postaci przerwy nocnej. Wskazujemy jej początek oraz zakończenie. Tak przygotowany zegar może rozpocząć swoją pracę.